Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii Mierzymy, ale tym razem nie będą to wyprzedaże, będą to rzeczy z nowej kolekcji i pod lupę wzięłam sklep Mango. Mam tutaj co prawda dwie rzeczy z wyprzedaży, ale tych z nowej kolekcji jest zdecydowanie więcej, także bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania tego filmiku. Jak widzicie, te rzeczy jeszcze są nierozpakowane, także będziemy sobie je rozpakowywać wspólnie. I zacznę może od początku w sumie, ale jest to akurat tak się składa, że jest to rzecz, dla której e, zrobiłam e, to zamówienie. Może musiałam wyjąć, bo te torby z Mango widzę są bardzo szeleszczące. Ja już dawno nie zamawiałam nic z tej firmy i po prostu nie, nie pamiętam. A widzicie, to wszystko jest takie o, <laughs> mocno szeleszczące, kartoniki, jakieś przekładki, ale mniejsza z tym. Słuchajcie, sweter. Właściwie mam dwa swetry o tym samym wzorze. Drugi Wam zaraz pokażę i bardzo mi się spodobały. Nie wiedziałam, na który się zdecydować. To nie jest żadna, żaden dobry skład. Ja później, przymierzając te rzeczy, Wam będę dokładnie je opisywać, tak jak to było w przypadku tego filmiku Reserved Mierzymy. Jeżeli jeszcze nie oglądałyście, to bardzo serdecznie Wam zapraszam, bo tam są same praktycznie wyprzedaże, tak, oprócz jednej rzeczy. Ale wracając do Mango, sweterek z, w rozmiarze M, bo chciałam, żeby on był taki bardziej oversize'owy. Być może nawet się uda, że on będzie taki do leginsów troszeczkę dłuższy, aczkolwiek z tego co widzę, to chyba nie. No zobaczymy. On jest w takim kolorze troszkę przybrudzonym, beżowym, z czarnym wzorem. Melusia, czy ty zawsze musisz tutaj mi przeszkadzać, tak? <laughs> W każdym razie nie pamiętam, ile on kosztował, ale mówię, będę te rzeczy przymierzać, to wtedy Wam je dokładnie, dokładnie opiszę. Póki co mi się podoba, ma taki fajny, taki fajny, troszeczkę bardziej pudełkowy kształt. Jest mięsisty, konkretny. Wydaje mi się, że będzie cieplutki. Zima się jeszcze nie kończy, a wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że dopiero się u nas zaczyna. Także zobaczymy. Tutaj sweterek z wyprzedaży.
Też nie ma jakiegoś rewelacyjnego składu, ale żadna chyba z tych rzeczy tutaj, e, tych dzianinowych, e, nie będzie jakaś taka, wiecie, z wyższej półki. E, sweterek mi się spodobał, dlatego że on ma tutaj takie wycięcie w serek, a ja takiego sweterka nie mam i czasami mi właśnie brakuje czegoś takiego, żeby założyć sobie na przykład do jakiejś spodni czy do jeansów i tutaj nie, jakiś ładny łańcuszek z zawieszką, e, czy coś takiego. Też się wydaje przyjemny, cieplutki. On jest taki bardzo delikatny, jak gdyby prążkowanej tej dzianiny. To znaczy to nie jest prążkowana dzianina, ale ten wzór taki po prostu sprawia, sprawia wrażenie. Ale jest milutki, też mam go w rozmiarze M. Ja te wszystkie rzeczy najpierw Wam pokażę, a później będziemy przymierzać, omawiać, być może pokuszę się o jakieś ala stylizacje, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mam na razie żadnego planu. Kolejna rzecz, tak się składa, że też z wyprzedaży, to jest taki, taki dłuższy, dłuższy golf, tunika, taki z kolei grubszy prążek, też bardzo milutkie, mięciutkie i on ma w sobie takie, takie, jak to powiedzieć, takie kropki, nie wiem, w kolorze beżowo-brązowym, taki, taki troszkę a la melanż, no coś takiego. To z kolei wzięłam, bo właśnie to jest dłuższe, to ma golf, więc coś, co ja lubię, do jakiejś tuniki. I też to wzięłam w rozmiarze albo M, albo S, M. No jakoś tak z Mango widzę, że bardziej biorę M-ki. Nie wiem w sumie dlaczego, bo generalnie wolę S-ki, ale może dlatego, że chciałam, żeby ten sweterek był po prostu taki bardziej obszerny. Jak już jesteśmy jeszcze przy swetrach, to następny sweterek, bardzo podobny do tego, który Wam pokazywałam na samym początku. Z tą jednak różnicą, że jest to kardigan. Też mi się spodobał. Widzę ten sweter właśnie do jakichś takich czarnych spodni. Tutaj pod spodem jakiś taki biały t-shirt, czy biała bluzeczka, białe body, czarne body, coś takiego, albo beżowe. I na to właśnie taki kardigan i wydaje mi się, że, że to też może fajnie wyglądać. I ten akurat sweterek jest w rozmiarze S. I kolejna rzecz to są spodnie. To są takie streczowane dżinsy.
Ja je wzięłam w rozmiarze hmm, trzydzieści osiem, ale pomimo, że one są takie, wiecie, rozciągliwe, pewnie z jakąś dużą domieszką elastanu, to może będą tutaj na mnie y, zbyt ciasne, nie wiem, zobaczę, może powinnam wziąć czterdziestkę. Spodobał mi się ich kolor, właśnie potrzebowałam takich rurek, y, bo mam jedne fajne, które kupiłam jakiś czas temu na Zalando, ale to już będzie dobre, nie wiem, trzy cztery lata temu i one były super i w pewnym momencie po którymś z prań, nie wiem, czy te, te niteczki elastyczne w nich popękały, czy coś, że one się tak zaczęły nieładnie marszczyć i właśnie chyba, chyba już będę się musiała ich pozbyć. Tamte są z Doroty Perkins, niestety nie ma już takich dostępnych w sprzedaży, a, a były super, no ale te też mi się wydają fajne, byleby tylko były na mnie dobre. I kolejna rzecz. A, już wiem, co to jest. To jest, słuchajcie, rzecz, która mi się bardzo spodobała i ja właśnie szukałam e, takiej rzeczy. To jest spódnica e, jeansowa, z tym, że nie było już mniejszych rozmiarów i ja ją wzięłam w rozmiarze L. Ale no nie, nie sądzę, żeby ona była na mnie dobra, natomiast e, bardzo mi się spodobał i kolor, i fason, ale obawiam się, że będzie e, dla mnie za duża. I jeszcze jedna spódnica, słuchajcie, to jest spódnica taka ala skórzana. Bardzo fajna, taka mięciutka. Bałam się, że ona będzie taka, takim sztywnym trapezem, ale nie, jest bardzo mięciutka, więc podejrzewam, że będzie się fajnie układać. Ja ją wzięłam w rozmiarze M. Z tyłu ma zameczek, ona jest takiej długości midi. Tu w pasie wydaje mi się, że będzie dobra. Zastanawiałam się, czy wziąć S czy M, ale w, w końcu stwierdziłam, że wezmę M-kę. Ja w Mango nie mam w sumie takiego rozeznania, bo ja mam tylko jedną rzecz z Mango, <laughs> z tego co kojarzę. Może jeszcze tam kiedyś coś kupowałam, ale, ale chyba nie. Ale bardzo, bardzo przyjemna. Już po prostu lubię tą spódnicę. I dwie kolejne rzeczy, słuchajcie, i najpierw takie krótkie wprowadzenie. E, oczy przecierałam ze zdumienia, jak zobaczyłam, że na stronie Mango w nowej kolekcji są już sukienki letnie. Ale nie wiecie, że takie wiosenne, jakieś takie, które będzie można założyć na przykład już być może pod koniec kwietnia, na początku maja, w przypadku, jeżeli ta pogoda będzie bardzo sprzyjająca i będą bardzo wysokie temperatury. Ale słuchajcie, takie typowo letnie, letnie na ramionczkach, takie już na, na wakacje. Ale tak mi się spodobały dwie, a właściwie jedna mi się tak bardzo spodobała, ale wzięłam dwie, bo ta druga też mi się podoba, że stwierdziłam, że nie ma na co czekać, po prostu wezmę, przymierzę Bo później wiadomo, jak to jest. Może się wyprzedadzą i po prostu takich nie będzie i będę szukać i nic takiego fajnego nie znajdę. I ta jedna to jest ta, która podoba mi się troszeczkę mniej, ale w sumie też mi się podoba. No ta ewentualnie na wiosnę by mogła być, bo ona ma rękawek i ona jest z takiego materiału ala, trudno mi powiedzieć, co to się, jak to się nazywa, ale on jest taki, wiecie, nie, nie do prasowania, tylko taki wypierzemy, powiesimy i, i chodzimy w takiej niewyprasowanej, więc to, nie, to właśnie nie wiem, czy będzie mi się podobało, bo z jednej strony jest to bardzo wygodne, ale z drugiej strony to jest tak nie do końca w moim stylu, bo ja zawsze lubię mieć wszystko, wiecie, takie wypracowane, żeby to nie wyglądało niechlujnie, więc tutaj w sumie nie wiem. Bardzo mi się podoba kolor, bo jest taki fajny, ciepły, zielony, trochę groszkowy, ale wydaje mi się, że, że będzie mi dobrze w takim kolorze. Zresztą raczej w zieleni, w różnych jej odcieniach dobrze się czuję i mam bardzo, bardzo dużo rzeczy. Jest długa ta sukienka, tutaj w pasie z gumeczką, tutaj nie ma żadnego paska. Nie wiem, jak ten dekolt taki, taka łódka, ale też powinien być fajny. Ja ją mam w rozmiarze M. I ostatnia rzecz, która mi się strasznie spodobała. Mam nadzieję, że <laughs> mnie nie zawiedzie, ale na razie póki co jest dobrze. O, no zobaczcie to. Jakie piękne kolory. No bardzo mi się podoba. Naprawdę, ja to widzę już, słuchajcie, opalona skóra, e, jakieś klapki, koszyk. No super. I ona ma coś, czego ja bardzo długo szukałam w zeszłym roku, e, czyli wiązanie tutaj na ramionczkach i niby było dużo takich sukienek, ale one albo się wy-, bardzo szybko wyprzedawały, albo na przykład były z jakiegoś takiego ma-, materiału, który mi nie pasował, a to z tego co pamiętam to jest jakiś tam, nie wiem, jakaś bawełna czy wiskoza czy coś takiego, zobaczymy. E, w każdym razie ja ją mam w rozmiarze M. Ona z tyłu tutaj jest taka marszczona. Oby tylko nie była za duża. <laughs> Słuchajcie, ale może one są jeszcze na stronie. Zobaczę, jak będzie za duża, bo no kolorystycznie bardzo mi odpowiada. Bardzo fajna, taka energetyczna, też długa. Słuchajcie, ona ma podszewkę z tego, co widzę. Tak, ona ma jakąś tutaj podszewkę i ona nie była tania, ale, ale zobaczymy. Dobra, także ja to wszystko teraz przymierzam i pokażę Wam już się w tych rzeczach.
No i na początek przymierzyłam dwie rzeczy, które moim zdaniem do siebie pasują. I to jest tak, spódnica. Ona kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no tania nie jest. Ta jest troszeczkę na mnie za duża, a nawet no bym powiedziała, że tutaj ze dwie moje ręki albo więcej by, by się zmieściły. Także jeżeli bym miała kupować to o rozmiar mniejszą, jednak w Mango też prawdopodobnie jestem S-ką, gdyż ten sweterek jest właśnie w rozmiarze S i wydaje mi się, że jest na mnie dobry. Założyłam tutaj pod spodem właśnie taki czarny top, ale też na przykład jeżeli jest bardzo zimno, można sobie założyć jakiś czarny golf. Czarna spódnica, czarne spodnie. Wydaje mi się, że całkiem fajnie to razem się komponuje. Sweterek kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, także też nie mało, biorąc pod uwagę, że w składzie tutaj jest głównie poliester, akryl, poliamid i tylko sześć procent wełny. Także tak się to wszystko prezentuje. Do tej samej spódnicy, co przed chwilą, przymierzyłam sweterek. Sweterek z dekoltem szpic, tak się nazywa na stronie. I powiem Wam, że naprawdę fajny jest ten sweterek, pomimo że jest to totalnie sztuczne, sztuczny skład, bo tam jest poliester, akryl i elastan, głównie poliester, reszta to akryl i elastan. To naprawdę jest bardzo przyjemny, miły. On był przeceniony ze stu trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W sumie to nadal nie jest mało, jak za taki, wiecie, sztuczny, zwykły sweter, ale ma fajny fason. Tutaj ma takie jeszcze bufki, które ładnie podkreślają ramiona. Będę się nad nim zastanawiała, bo ten dekolt też jest taki całkiem fajny. On nie jest ani za duży, ani za mały. Można pod niego założyć sobie top, a można też nosić samodzielnie właśnie z jakimś ładnym naszyjnikiem i też będzie to bardzo ładnie wyglądało. I ten sweter też widzę do tych jeansów, tych rurek, które zamówiłam, tych granatowych, o ile oczywiście w nie wejdę, bo mam pewne wątpliwości. Fajnie by też wyglądał do tej jeansowej spódnicy. W ogóle mam wrażenie, że to zamówienie jest takie, że ta, te rzeczy można ze sobą jakoś tak naprzemiennie łączyć i że pasują do siebie. Także ten sweterek jest, jest naprawdę ok. Ja mam go w rozmiarze M.
Kolejna rzecz to ta spódnica. Słuchajcie, ona jest świetna po prostu, a biorąc pod uwagę, że jeszcze kosztowała sto trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, więc całkiem niedrogo jak na taką spódnicę, to po prostu pozostaje mi tylko żałować, że nie ma mniejszych rozmiarów, bo już niestety nie ma. Być może one się pojawią, więc będę polowała. W każdym bądź razie ta L-ka jest zdecydowanie na mnie tutaj za duża. Wydaje mi się, że S K, S K to, to byłby mój rozmiar. Ale spódnica jest naprawdę bardzo fajna. Jak widzicie, ja ją sobie zmierzyłam do tych mm, moich jasnych kozaków z Reserved, z wyprzedaży, które Wam pokazywałam. Do tego sweterka. Tu bardzo fajnie to wygląda. Taki zestaw idealny moim zdaniem na wczesną wiosnę, do tego jasna torba i idziemy, idziemy na spacer. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. I jeżeli nie uda mi się znaleźć takiej spódnicy, to będę polowała na coś innego, bo widzę, że to naprawdę fajnie i tak świeżo wygląda. I rurki. I słuchajcie, zupełnie niepotrzebnie się obawiałam, bo bez problemu się w nie wbiłam i co najważniejsze, one są przewygodne. Ja się w nich czuję po prostu jak, jak w leginsach. Także myślę, że te rurki na dziewięćdziesiąt dziewięć procent zostają. Zobaczę jeszcze, jak wyglądają z tyłu. W każdym razie ja mam metr sześćdziesiąt cztery wzrostu i ten rozmiar trzydzieści osiem jest na mnie długi, jest odpowiednia długość. Ja nie lubię, jak te spodnie są takie przykuse. Fajny taki wyższy stan. No, bardzo ładny kolor. One mają dziewięćdziesiąt dwa procent bawełny, siedem procent poliestru i jeden procent elastanu i chyba ten elastan sprawia, że one są właśnie takie bardzo elastyczne, ładnie się naciągają i jednocześnie bardzo ładnie przylegają. Także wydaje mi się, że na wiosnę po prostu super będzie, będą się sprawdzały. Nawet Do tego swetra, no zobaczcie, jak to ładnie wygląda. E, znowu tak świeżo, wiosennie. Założyłam jeszcze do nich takie zamszowe botki i one kosztowały sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc uważam, że to taka po prostu normalna cena jak na, jak na tego typu rurki, ale ja bardzo rzadko noszę tego typu spodnie, także takie spodnie będą u mnie po prostu sobie leżały i będę z nich korzystać przez następne kilka lat. Także myślę, że te spodnie zostają. I nad tym sweterkiem też się bardzo mocno zastanawiam, bo naprawdę mi się podoba i on naprawdę do bardzo wielu rzeczy, widzicie, już do E, przymierzałam je właśnie do tych spodni, do spódnicy skórzanej, do spódnicy jeansowej i za każdym razem ten sweterek e, fajnie się prezentuje i też jest taki milusi, wygodny, cieplutki, bardzo, bardzo fajny. I sweter, który był sprawcą całego tego zamówienia, e, fajny, powiem Wam, że fajny, taka odpowiednia długość, nie jest ani, ani za długi, ani za krótki, tak delikatnie e, właśnie zakrywa pupę. Ja go zmierzyłam sobie do leginsów i do moonbootów, tak właśnie e, na sportowo. Bardzo ciepły, pomimo że jest tutaj e, praktycznie no, w dziewięćdziesięciu paru procentach sztuczny skład, bo tu jest tylko sześć procent wełny, to jest bardzo, bardzo cieplutki. Miły, przyjemny, tutaj fajnie zakończony przy szyi. Podoba mi się ten sweter, fajnie wygląda i on kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. I sweter z wyprzedaży, który, powiem Wam szczerze, bardzo mnie zaskoczył, dlatego że e, wygląda całkiem fajnie. Kosztuje siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jest przeceniony ze stu trzydziestu dziewięciu dziewięćdziesiąt dziewięć, ale wygląda naprawdę fajnie. Jest taki, on nie jest może jakiś taki bardzo gruby, mięsisty, ale też nie prześwituje. Ja mam pod spodem czarną e, podkoszulkę i, i nic nie widać, także, także fajnie. Jest taki całkiem przyjemny. Rozmiar M, ale też nie jest ani taki za wielki, ani, ani za mały, w sam raz. E, ładnie tak rozświetla buzię. Ma coś, co lubię, czyli golf. Ja mam, chyba Wam mówiłam, w rozmiarze M. Naprawdę fajna rzecz. E, co prawda jest tutaj w składzie tylko sześć procent wełny, reszta to sztuczności, ale Ale całkiem przyzwoity sweter. I przechodzimy do sukienek. I pierwsza z nich sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajny skład, bo osiemdziesiąt procent wiskoza, dwadzieścia procent poliamid chyba? Tak, tak mi się wydaje. W każdym razie coś sztucznego. Bardzo fajna sukienka. Nawet powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się, że będę się w niej tak dobrze czuła. Jest fajna długość, bo nie jest taka, wiecie, ciągnąca się po ziemi, ale jest, jest długa. Przepiękny kolor, tak naprawdę do opalonego ciała będzie bardzo ładnie się prezentować. Jest wygodna. Tutaj ta gumeczka troszeczkę mogłaby by-, być niżej, ale u mnie to jest standard, że wszystkie raczej takie właśnie taliowane rzeczy ten stan mają troszkę podniesiony. Nie wiem, widocznie ja mam jakiś taki długi tułów. W każdym razie sukienka na lato cudowna. I kolejna sukienka i przy okazji ostatnia rzecz w tym mierzymy. Czy ona nie jest piękna? No powiedzcie. <laughs> Moim zdaniem jest po prostu prześliczna. Wykonana jest w sześćdziesięciu pięciu procentach z wiskozy, trzydzieści pięć procent to poliester, natomiast podszewka to jest sto procent bawełny i fajnie, że jest ta podszewka, bo nie ma tutaj obawy, że ta sukienka będzie prześwitywać. Ja ją sobie tutaj tak trochę byle jak zawiązałam, ale jakby ją tutaj ładnie zawiązać, to wydaje mi się, że, że ta M K mogłaby, mogłaby zostać, że, że, no, że ten rozmiar jest dobry. Nie wydaje mi się, że jest za duża. Ta, ta sama uwaga, co w poprzedniej, że troszeczkę dla mnie za wysoko jest tutaj to marszczenie, ale i tak uważam, że nie wygląda to źle. Może to tak ma być po prostu, że to marszczenie jest tutaj pod biustem. Sukienka jest prześliczna, kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, nie mało, ale wydaje mi się, że śmiało mogłaby konkurować z polskimi markami. W polskich markach tego typu sukienki, nie wiem, na przykład jak Laurella, Nari, Morenmoi, to już jest koszt gdzieś około czterystu złotych, także wydaje mi się, że ta sukienka zostaje i po prostu nie mogę się już doczekać wakacji, bo jest przepiękna.
Dobra, kochani, ja dziękuję Wam już za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Dajcie znać, czy w ogóle lubicie takie mierzymy w moim wykonaniu. Jeżeli tak, to jaką kolejną markę na przykład chcielibyście, żebym wzięła pod lupę, żebym zrobiła zamówienie. No i to wszystko. Do zobaczenia. Pa!